Witam Państwa, Jarosław Imburski, zapraszam na aktualności ratajskie. W bieżącym wydaniu naszego programu powiemy między innymi o sytuacji związanej z osiedlem Orła Białego. Czy propozycje nowych przepisów pozwolą jednak na zabudowę wnętrza osiedla? Miejski radny ostrzega przed takim niebezpieczeństwem. Zapraszam.
Czy zielona polana między kościołem a szkołą na osiedlu Orła Białego jest zagrożona budową bloków? Radni się obawiają, planiści uspokajają. Urzędnicy przygotowują projekt nowego studium zagospodarowania przestrzennego miasta Poznania. Radnego Łukasza Kapustkę zaniepokoił zapis, który mówi o tym, że te działki zostały ujęte jako zabudowa wielorodzinna.
Kilka lat temu Rada Miasta Poznania uchwaliła plan miejscowy zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu, gdzie zapisano, że powyższe, powyższe działki mogą być przeznaczone na sport i rekreację. Obecnie, kiedy miasto przygotowało projekt studium zagospodarowania przestrzennego, czyli dokumentu nadrzędnego nad miejscowym planem, okazuje się, że nie utrzymano tego zapisu z miejscowego planu jako sport i rekreacja, tylko dopuszczono zabudowę wielorodzinną.
Radny więc obawia się, że jest to zielone światło dla deweloperów. Miejscy planiści tłumaczą jednak, że nie ma możliwości budowania w tym miejscu bloków, ponieważ obowiązuje tutaj cały czas miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego z dwa tysiące piętnastego roku, a to na jego podstawie wydaje się pozwolenie na budowę.
Sama koncepcja osiedla, to co jest zapisane w planie miejscowym, nic tu się nie zmienia. Jest to teren usług sportu i rekreacji, niezależnie od tego, jakie się pojawiają informacje, czy też jakie być może jakieś wnioski czy opinie mogłyby do nas wpłynąć. Nie ma takich planów, żeby przekształcać ten teren w kierunku zabudowy mieszkaniowej, szczególnie jeśli chodzi o tereny zieleni tych osiedlowych, czy tych terenów usług sportu i rekreacji, są one chronione planami miejscowymi.
Miejscowy plan jednak można zmieniać. Taka zmiana zawsze jest poprzedzona wyłożeniem projektu do publicznego wglądu i konsultacjami. Mieszkańcy nie chcą jednak po raz kolejny blokować możliwości stawiania tutaj bloków.
Jeżeli studium natomiast zostanie uchwalone, będzie wymagana zmiana miejscowego planu pod studium. Czyli to nie jest tak, że te bloki pojawią się lada moment, Prawdopodobnie cała procedura będzie trwała kilka lat, natomiast warto, aby na etapie studium zabezpieczyć na tym terenie sport, rekreację oraz zieleń urządzoną.
Czy zatem można zmienić zapis w studium, żeby mieszkańcy nie obawiali się, że na jego podstawie zostanie w przyszłości zmieniony miejscowy plan?
Nie można tego zrobić z tej prostej przyczyny, bo to jest za mały fragment po prostu. My tego w studium nie wyrysujemy. Jest to za duża skala, żeby takie szczegóły się tam mogły znaleźć. W tym projekcie, który przygotowaliśmy, studium się o tyle różni dla tego terenu, że przyjęliśmy takie założenie wyjściowe, że chcemy wszystkie tereny zieleni w mieście, także tej osiedlowej, które mają powyżej pół hektara, już zapisać w studium, w tym nowym projekcie studium. Dlatego, że studium jest takim wyznacznikiem polityki miejskiej, jest taką swoistą konstytucją przestrzenną, stąd zależy nam na tym, żeby te tereny powyżej półhektarowe w tym studium były już wskazane i także już z poziomu tego dokumentu, jakim jest studium, były chronione.
Radny samorządu pomocniczego Żegrze jednak postanowił działać, do czego namawia też mieszkańców Poznania.
Rada Osiedla Żegrze na sesji, na swojej sesji podjęła uchwałę, wnosząc uwagi do tego projektu studium, wskazując, że teren ten powinien być przeznaczony pod zieleń urządzoną oraz sport i rekreację. Także mieszkańcy w sposób zorganizowany przesyłają do Miejskiej Pracowni Urbanistycznej swoje uwagi.
Do szóstego maja można składać opinie do projektu. Należy je wysłać na adres m p u małpa poznań kropka m p u kropka p l lub złożyć osobiście w Miejskiej Pracowni Urbanistycznej na ulicy Za Bramką jeden w Poznaniu.
pięćset złotych mandatu. Taką karę będzie musiał ponieść mężczyzna, który podrzucał odpady budowlane do altany śmietnikowej na osiedlu Armii Krajowej. Zdjęcia zrobił jeden z mieszkańców. Następnie administracja osiedla wysłała je do Straży Miejskiej. Na fotografiach widać markę pojazdu, numer rejestracyjny oraz mężczyznę, który wyjmuje odpady i układa je pod altanką. Strażnikom z referatu Nowe Miasto udało się ustalić tożsamość mężczyzny, ale oprócz mandatu został na niego nałożony obowiązek odwiezienia odpadów do legalnego punktu odbioru i okazania pokwitowania jako dowodu. Materiały budowlane nie są śmieciami, które można wyrzucać do altan śmietnikowych. Tego typu odpady należy zawozić na gratowisko. Na Nowym Mieście znajduje się ono przy ulicy Wrzesińskiej dwanaście.
Firma Murapol przebudowuje układ komunikacyjny w okolicy swojej inwestycji przy ulicy Wagrowskiej. Powstają tu dwa ronda pod ulicą Hetmańską i łącznik między nimi, sieć ścieżek pieszo-rowerowych oraz zjazd i wjazd na ulicę Hetmańską. Dodatkowo firma wybuduje nową drogę równoległą do ulicy Unii Lubelskiej w kierunku kolejnych prognozowanych inwestycji mieszkaniowych, która będzie nosić nazwę Nowa Wagrowska. Znamy też szczegóły dotyczące innych części inwestycji.
Rondo, które będzie zlokalizowane po stronie budowanych bloków, będzie mieć kształt elipsy i cztery wloty. Ma stanowić nowe połączenie ulicy Wagrowskiej z Hetmańską, a rondo zlokalizowane po stronie osiedla Armii Krajowej z kolei ma umożliwiać wyjazd z obszarów inwestycji mieszkaniowych i spowalniać ruch. Układ ścieżek rowerowych, które wybuduje Murapol, zapewni ciągłość połączeń dla ruchu rowerowego pomiędzy rondami Starołęka i Żegrze.
Jak co roku rozpoczął się maturalny maraton. czwartego maja odbył się egzamin z języka polskiego, następnie matematyka piątego maja i szóstego język angielski. Seria egzaminów zakończy się dopiero dwudziestego trzeciego maja. Tegoroczni maturzyści, podobnie jak było to rok temu, dużo czasu spędzili na nauce zdalnej z powodu pandemii. Udaliśmy się z kamerą do czternastego Liceum Ogólnokształcącego na osiedlu Piastowskim, aby dowiedzieć się, czy nauka zdalna była dla nich szczególną przeszkodą.
Nasz rocznik jest bardzo wyjątkowy. Po pierwsze to wszystkie wcześniejsze rzeczy, które się działy w naszej edukacji. No i wi- wiadomo zdalne, ale myślę, że jeżeli ktoś się na, solidnie przykładał do nauki, to myślę, że mu dobrze pójdzie ta matematyka. Jakby trzeba dużo chęci, żeby wszystko dobrze poszło. Więc miejmy nadzieję, że będzie wszystko okej.
Myślę, że źle, lepiej by było stacjonarnie.
Dlaczego?
No nie wiem, łatwiej mi się uczy w szkole niż w domu na pewno.
Ciężko, ciężko. Lepiej było się przygotować samemu do tej matury. Korki i inne zajęcia pozalekcyjne wydaje mi się, że miały największą rolę w przygotowaniu do matury.
Miałem więcej czasu na naukę, przez to, że nie musiałem iść do szkoły.
Nie było ci trudniej?
Nie. Sam sobie gospodaruję czasem w własnym zakresie i jestem osobą dość sumienną, więc te powiedzmy dwie godziny, trzy, które traciłem na dojazd do szkoły i powrót ze szkoły do domu, no sprawiły, że no, wykorzystałem je jak najbardziej no, na naukę.
Dlaczego?
Wydaje mi się, że my na pewno mieliśmy łatwiej niż poprzedni rocznik, bo jednak te ostatnie miesiące byliśmy w szkole i mieliśmy taką możliwość, żeby z tymi rówieśnikami jakby ten stres razem jakby, że wiedzieliśmy, że każdy się stresuje. A jak ja słyszałam z poprzednich roczników, jednak zostali zamknięci przez te ostatnie miesiące sami w, w, po prostu w pokojach i mi się wydaje, że, że to jest na pewno plus u nas.
Myślę, że to jest kompletnie zależne od osoby, bo są tacy, którzy się rzeczywiście na zdalnych uczyli, są tacy, którzy siedzieli przed komputerem i robili, co tam chcieli, ale myślę, że no tak jak powiedziałem, to jest zależne od osoby. Ja jestem przygotowany.
Ja jestem uczniem, który ma A D H D i nie potrafił siedzieć w miejscu, więc mi to ciężko szło. Zwłaszcza, że mieszkam na za Poznaniem, gdzie internet w tych czas, tamtych, tam, tamtejszym czasie był dosyć słaby i często przycinało internet, e, słabo działał, zwłaszcza że moja siostra też była wtedy na zdalnych i mało co wyniosłem z tamtejszego okresu.
Ruszyła przebudowa skrzyżowania ulic Baraniaka i Wołkowyskiej. Od środy czwartego maja toczą się tu prace drogowe. Będą trwać do końca lipca. W tym czasie następować będą kolejne zmiany w organizacji ruchu. W pierwszym etapie prowadzone będą prace przy poszerzeniu jezdni ulicy Baraniaka. Wraz z postępami robót zawężane będą pojedyncze pasy jezdni w kierunku centrum oraz w kierunku ulicy Dymka. Dopuszczalna prędkość pojazdów zostanie czasowo ograniczona do trzydziestu kilometrów na godzinę, a ruch pieszych będzie odbywać się tylko po jednej stronie ulicy. Oprócz tego remontu skrzyżowania w tym roku drogowcy mają jeszcze w planach wymianę nawierzchni jednej z ulic na Starym Żegrzu. Chodzi o ulicę Redarowską, która w przyszłości była już wielokrotnie łatana. Nie znamy jeszcze dokładnej daty rozpoczęcia prac, ale wiadomo, że są one zaplanowane na lipiec.
Domy Kultury zapraszają na majówkę na osiedlu Piastowskim. Piknik rodzinny odbędzie się w sobotę siódmego maja w godzinach od piętnastej do dziewiętnastej na boisku przy czternastym Liceum Ogólnokształcącym. Na zielonej scenie wystąpią Poldek Twardowski z muzykami, zespół wokalny Poznańskiej Wrzosy pod kierownictwem Piotra Wizy, uczniowie sekcji klawiszowej Domu Kultury na Skarpie, Janina Rybarczyk z seniorami klubu Piastun oraz Golden Collective. Będzie można zjeść lody z miazgi, wziąć udział w zawodach sportowych oraz zatańczyć poloneza. Należy zabrać ze sobą koc i dobry humor. Organizatorami są Dom Kultury na Skarpie oraz czternaste Liceum Ogólnokształcące. Piękna pogoda, słońce, a niedługo wakacje. Można już je pomału planować. Znamy termin otwarcia zapisów na półkolonie letnie i terminy turnusów w stanicy Gościraj w Puszczy Noteckiej. Dzieci i młodzież do Gościmia będą mogły pojechać na dwunastodniowe wakacje w czerwcu i lipcu.
Pierwszy rozpocznie się już dwudziestego siódmego czerwca, następny zaczyna się ósmego lipca i kolejny dziewiętnastego lipca. Zamierzamy przyjąć około czterdziestoosobowe grupy. Jak zwykle mnóstwo atrakcji w stanicy, to jest kontakt z jeziorem, kontakt z lasem, świetnie przygotowana kadra, świetna kuchnia. Także jeżeli ktoś ma ochotę na takie wakacje trochę survivalowe w odcięciu od cywilizacji, a wiemy, że to też jest teraz popularne, serdecznie zapraszamy wszystkich w wieku od siedmiu do szesnastu lat.
Młodsze dzieci będą mieszkać w Zuchówce, starsze w drewnianych domkach. Stanica Gościraj ma własną stołówkę, kuchnię, plażę oraz atrakcje na zamkniętym terenie. Cena obozu to tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych dla dzieci z naszej dzielnicy. Dla pozostałych dzieci wakacje w stanicy będą droższe o sto złotych. Znamy już też termin zapisów na półkolonie letnie, które organizują wszystkie domy kultury.
Zapisy na półkolonie będą się odbywały od szóstego czerwca i później już oczywiście kolejne dni. Przygotowaliśmy właściwie całe wakacje półkolonii. Wszystkie domy kultury będą organizowały u siebie półkolonie. Mamy nadzieję, że już na tych zwyczajnych warunkach, czyli zamierzamy przygotować Turnusy dwudziestoosobowe.
Dzieci i młodzież będą korzystać z atrakcji w domach kultury, na stadionie Olimp na osiedlu Rusa, ale także wyjdą na wycieczki po Poznaniu oraz pojadą autokarem za miasto. W cenie ubezpieczenie, poczęstunek, bilety wstępu, stawka za komunikację miejską czy autokar. Więcej informacji dotyczących półkolonii podamy w najnowszym wydaniu Ratajskiego Fyrtla Kultury siedemnastego maja. Gazeta Ratajska jest już dostępna w naszej dzielnicy, a w niej relacje z bieżących wydarzeń kulturalnych, między innymi urodzin Domu Kultury Jędruś, podczas którego zagrał główny zawór jazzu. Ponadto zaproszenia na imprezy, które spółdzielnia chce zorganizować w najbliższym czasie. Dziennikarze przyjrzeli się także, jak osoby prywatne czy lokalne firmy oraz fundacje pomagają Ukrainie w naszej dzielnicy. Gazetę Ratajską można bezpłatnie dostać między innymi w siedzibie Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych i w Becie na osiedlu Piastowskim, w domach kultury, kierownictwach osiedli, w sklepach Społem oraz w Sparm na Starym Żegrzu, w Chacie Polskiej na Powstań Narodowych, w restauracji Trojka na Armii Krajowej oraz w ośrodku przywodnym Rataje czy w klinice weterynaryjnej Majpet na osiedlu Tysiąclecia. Zapraszamy do lektury.
R T K jest trzecią najchętniej oglądaną telewizją lokalną w Poznaniu. Tak wynika z badania oglądalności przeprowadzonego przez Instytut Badań Rynkowych i Społecznych IBRiS. Ratajska telewizja kablowa ustępuje oglądalnością tylko W T K oraz T V P Poznań. Wiadomości o tym, co dzieje się w mieście, z naszych programów czerpie trzynaście procent mieszkańców, ale to dane dotyczące całego Poznania. Na Nowym Mieście R T K ogląda trzydzieści jeden procent mieszkańców. Wśród osób, które pozyskują informacje dzięki ratajskiej telewizji kablowej, sześćdziesiąt trzy procent ogląda ją przynajmniej raz w tygodniu. Zdecydowana większość osób oglądających odbiera program R T K najczęściej za pomocą sieci kablowej Inea, osiemdziesiąt dwa procent wskazań. Pozostali widzowie korzystają z internetu. Najważniejszą zaletą R T K według respondentów są lokalne informacje niedostępne w innych mediach. Najwięcej zapytanych osób, bo osiemdziesiąt trzy procent stwierdziło, że poszukuje w R T K informacji na temat aktualnych wydarzeń w Poznaniu, a także problemów mieszkańców osiedli Rataje, Chartowo i Żegrze. Dość często widzowie poszukują wiadomości o działaniach i inwestycjach Urzędu Miasta Poznania, a także o spółdzielni mieszkaniowej Osiedle Młodych. Najchętniej oglądanymi programami są Aktualności Ratajskie, Mój Poznań, Moja Wielkopolska i Ratajski Fyrtel Kultury. Dla prawie co czwartej osoby istotne jest, aby R T K pozostało w ofercie Inea. Pozostawienie R T K w ofercie kablowej jest szczególnie ważne dla osób starszych. Badanie przeprowadzono w kwietniu na próbie pięciuset mieszkańców Poznania. To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne dwunastego maja, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.